Magnez jest niezbędnym minerałem dla naszego organizmu, ponieważ odgrywa kluczową rolę w ponad trzystu reakcjach metabolicznych zachodzących w organizmie człowieka. Organizm zawiera około dwudziestu pięciu gramów magnezu, z czego od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent znajduje się w kościach, a reszta w mięśniach, tkankach miękkich i krwi. Każda komórka organizmu zawiera magnez i potrzebuje go do prawidłowego funkcjonowania. Aby na pewno wiedzieć, czy masz wystarczająco dużo magnezu w swoim organizmie, musisz zwrócić uwagę na następujące objawy: nudności, wymioty, zmęczenie i brak apetytu. Osoby z cukrzycą typu drugiego, nadciśnieniem, chorobą Leśniowskiego Crohna, celiakią lub osteoporozą są bardziej narażone na niedobór magnezu. Dlatego spożywanie pokarmów bogatych w magnez jest kluczowym czynnikiem zdrowotnym. Oglądaj do końca, aby zanotować całą listę cudownych potraw. Ciemna czekolada. Jest pyszna i odpowiednia dla dietetyków, ponieważ ma mniej kalorii niż zwykła czekolada, a co najważniejsze zawiera magnez, żelazo, miedź, mangan i błonnik, które poprawiają trawienie. Płatki owsiane. Oprócz magnezu płatki owsiane są bogate w kwas foliowy, błonnik, potas, kwasy tłuszczowe omega trzy, składniki odżywcze, które odgrywają ważną rolę w kontrolowaniu cholesterolu. Orzechy. Migdały, orzechy nerkowca czy orzechy brazylijskie zawierają najwięcej magnezu, dlatego należy je spożywać jak najczęściej, ale z umiarem, biorąc pod uwagę, że są bogate w kalorie. Awokado. Awokado jest bogate w magnez, potas, witaminę B i witaminę K. Badania wykazały, że awokado może łagodzić stany zapalne i zapewnić organizmowi uczucie sytości. Tofu. Wiele osób wybiera je na czczo, jednak produkt ten można spożywać przez cały czas, ponieważ jest bogaty w białko, magnez, wapń czy żelazo. Nasiona. Jeśli nasiona nie są prażone, jest to bardzo zdrowy wybór. Pestki dyni, nasiona chia są bogate w magnez i można je łatwo włączyć do codziennej diety. Całe ziarna są promowane jako ważny element zdrowego stylu życia, co nie jest przypadkowe. Całe ziarna zawierają wiele składników odżywczych, w tym magnez. Tłuste ryby. Tłuste ryby są również ważnym źródłem magnezu i powinny znaleźć się w Twoim menu. Banany. Wiadomo, że są bogate w potas, ale banany zawierają również znaczne ilości magnezu. Zielenina. Wszystko, co zielone, jest dla organizmu źródłem zdrowia. Szpinak, sałata, kapusta, pietruszka, koperek. Wszystkie zawierają magnez i powinny być często spożywane. Teraz powiedz mi, jak często te pokarmy znajdują się w Twojej diecie? Napisz w komentarzach.